Hej, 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 z tej strony Grustu, wracamy do Prototype. Mamy tutaj obszar, no, mapkę, mamy tu jakieś Behind the Glass lub też zadanie High Flying jakieś. I tutaj coś mamy też Eavesjumping. Dobra, to jest dosyć daleko, to sobie zostawimy, ale pójdziemy zbadać to. I mamy teraz tą <laughs> stopkę, więc będziemy ogarniać i sprawdzimy też, jak teraz to wygląda nasze... O, jest szybowanko. Tak. Oj, prawie jak Superman. Mamy też ulepszone trochę skakanie. No i właśnie to jest ta najfajniejsza sprawa. O, dobra, to skoczyliśmy. Dobrze. Jeszcze kawałek, żeby tam dobiec. Uuu. E. Dobra, doskoczyliśmy jakoś do budynku. Muszę uważać z tym skakaniem, żeby nie robić takiej lipy. O, co to? Aha, zdobyliśmy jakiś fragment czegoś. Więcej takich rzeczy znaleźć, by zdobyć więcej doświadczonka. Okej. O. Pff, wracaj tam! God damn it! A! Dobra, uu, teraz tak spokojnie. Ej, o Boże, wracaj tu. Dobra, powoli, bo tam coś było też fioletowego. I chcę to zdobyć. No. A, a, to są... O Boże, to są po prostu podpowiedzi. O, i ty tak też dostaliśmy trochę doświadczenia i można zebrać takich znajdziek też od cholery widzę. Dobra. Dolecimy do tego. Genialnie. No, trochę daleko jeszcze do tego miejsca. Dobrze. No, jeszcze kawałek, będziemy na miejscu, już widzę. Trochę lewitacji. Trochę lewitacji. Dobra, jesteśmy na tym punkcie, zaraz zobaczymy, co tu jest ciekawego. Dobra, trochę już powoli. Spokojnie, to e, nic się nie stało. Luzik.
Search and destroy. Zeus is close.
<laughs> Trochę zorientowali się, że to ja. Dobra, co to jest? High flying, hit the weapons as quick as possible. Aha, czyli jest bieganką niby. No spróbujemy, no. Muszę jak najszybciej wbiec tędy. Dobra, to biegniemy. O Jezus.
Dobrze. Nie wiem, co to da, ale skaczemy dalej, nie? Jezu. Myślałem, tutaj będzie coś ciekawszego, nie wiem. O Boże! Oh. A będzie słaby ten wynik. No tak. I teraz gdzieś na dół muszę biec, o Bożu. Dobra. Ale żeśmy siekli. No dobra, na razie biegniemy z drogi. Aha, tutaj miałem zeskoczyć. Ale słaby wynik. No, nie dostaliśmy nawet nagrody. Nie, dobra, damy sobie spokój, to się w ogóle nie opłacało. Ale skoro już tu jesteśmy. Nie, nie chcę tej misji. Jednak myślałem, że coś ciekawszego będzie, więc nie, więc... Dobra, wrócimy sobie do tego. I tutaj, behind the glass. Trochę nas będzie... O! Dzień dobry panu. <laughs> I do widzenia panu. <laughs> Nie o to mi chodziło, ale dobra. Chciałem się podleczyć, no. No nie? O tak! I następnego. O, i w sumie... O, jeszcze tego, tak! A czego to robię? No, dla beki. Podleczyliśmy się trochę, expa zbieraliśmy i mniejsza o to. A teraz możemy sobie switcher, switcheroo zrobić i już nie wiedzą, że to ja. A, trochę będziemy musieli pobiegać. Ale chyba zrobimy sobie hops. Tu będziemy sobie trochę biec po budynkach, bo jest ciekawsze wtedy. Zobaczymy na samej górze tutaj co jest. <laughs> O, jak on to robi? No jak Superman. Dobrze. Rozejrzymy się po tym mieście niegodziwości. Gdzie w sumie największym dupkiem my jesteśmy, hehe. No to lecimy. Fajna jest ta animacja, że niby te całe dziadostwo, co mamy w sobie, wychodzi z na, niby z nas zew- na zewnątrz. Wow. I lewita latanko. Dobra, to jest gdzieś tam. Więc jeszcze. O, i jesteśmy na miejscu. Okej. O Boże, no serio, tak, tak, nie domyśliłbym się, że muszę wejść w to miejsce, żeby zacząć zadanie.
Find anything?
Jesus Christ, don't do that.
Sorry.
Okay, uh, your apartment?
There's nothing left there.
Well, it doesn't matter. I've been looking at your laptop.
Laptop?
Yeah. It came in a package the day after you went AWOL. Look.
I- I've seen that girl before.
Well, it makes sense. There are only two names in the file. One is yours. The second is this woman, Elizabeth Green. She's still in isolation at the Gentek building. Do you know who she is?
Hey, whoever she is, she knows more than I do.
My God. She's just a girl. What kind of fucking monsters are these people?
O, jakieś wspominki.
Can't remember.
Trzeba zjeść kilku ludzi.
Axiom will sweep to the river. Brimstone will encircle the entire sector and detain anyone moving through the area. I want this contained by daybreak.
Sir, there are nearly one hundred thousand people in the blue zone.
I'm not interested in excuses. Get it done.
Hmm, ten pan rączki nie ma.
We have a situation I think your team is well suited for, Captain.
Trochę niezręcznie.
How long until your men are in place?
We're prepped and waiting for orders. We can be wheels up and boots on the ground anywhere in the city in fifteen. With respect, sir, a suppression operation in a city of twelve million is slightly more than my men can handle.
Now, the situation has already evolved, Captain. You're not participating in the containment action. Your team has a single target, Alex Mercer, codenamed Zeus. He's carrying a new strain. He's eliminated fifty of my men and smashed through a two-foot steel door. You interested?
I'm your man, sir.
I don't need to tell you what's at stake.
Okej, to ktoś będzie teraz polował. Pysznie. I mamy biec dalej. Dobrze, to lecimy dalej z tym koksem. Ui! Ale podoba mi się po prostu to latanie. Znaczy latanie, on w sumie bardziej szybuje. Później można ulepszyć sobie, że mamy jakieś tam podwójne wbicie w powietrze, niczym Mario. E, dobra, biegnijmy. Hopsa, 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 hopsa. Gdzieś tam, na budynek, dobrze. Następny budynek. Dobra, troszkę, troszkę przebiegniemy się, zobaczymy zaraz tutaj. Jezu, jeszcze kawałek. Dobrze, lecimy, biegniemy, po prostu bieganie po, po ścianach, po bokach. Oh, why not? O, szyba, ktoś patrzy, my mu z buta flek wjeżdżamy, on nie wie, co się dzieje. Dzwoni na policję, przebiegł mu klient po, no, po twarzy, jak patrzy przez okno. Oni myślą, no pijak, pijak i wariat. Dobra, nie parkurujmy, jesteśmy już na miejscu. No ładny budynek, wysoki. Co my tam będziemy... A, tu jest Gentek! Uuu, tu będzie się coś fajnego działo.
Important who I can use to get into that facility.
Mhm, muszę znaleźć kogoś, żeby wejść sobie tam. Noise. Czy jest tu ktoś? Ej, w sumie się przesunę.
Okay, that should get me to the perimeter.
Przecież wcześniej zjadłem.
I don't think it'll be enough to get me inside.
<laughs>
I need someone with rank.
Musimy złapać kogoś, kto ma jakąś rangę. O, chciałbym przejść. Uwaga, przechodzę. No. I tu musiałbym...
These spooks aren't just digging in, they're taking over.
Muszę wejść i złapać kogoś, kto jest bardziej, że to ujmę. O shit.
All right, here's my
Dobra. Mhm, dobra. O, run, nigga! A tylko na chwilę! Nie przeszkadzajcie sobie! <laughs> O Boże, jaka komedia. Dobra, tu nie będą widzieć. Trzeba ulepszyć to, żeby było szybsze. Dobra, zjedliśmy, e, zmienimy na siebie. Niech tam to, e, że tak powiem, wyparuje. My chwilę odczekamy. Niech oni się tam martwią. E, I patrz, robimy byk. Kurde, jednak widzieli, że to ja. Dobra. A, bo tu jest to. Dobra. Tu się skitramy. O. O, super. I w sumie jesteśmy blisko tego miejsca, co trzeba, więc easy. Eee, muszę naokoło iść. Dobrze, to idziemy naokoło. Gdzieś tu było to wejście. To jest to wejście, bardzo dobrze. I teraz można bez problemu na przypale wejść. Ej, ty, wiecie, coś tu się działo niepokojącego, ja tu nie wiem, ale wróciłem, bo mnie wypuścił. No, no to elo. Wow! Co to jest? I my mamy coś takiego w sobie. Pyszniutko. <laughs> Winda się domknąć nie mogła. Kim jest, że to dziewczę?
Elizabeth Green.
Pani Elizo? What? Auć. Dobrze, że mam super moce jak Superman, bo byśmy już leżeli. W sumie leżymy, więc w sumie jednak słabo.
I don't understand.
Uuu. To co, to przyszłość ma być taka kolorowa? To nie fajnie. Fajna moc. Czyli chcecie mi powiedzieć, że to, co w nas zrobiło takiego, kim jesteśmy, to jest yy, jej sprawka. No, interesujące. O nie, ja nie lubię z nimi walczyć. Wtedy było ciężko z nimi walczyć. Aha, no i nie muszę z nimi walczyć, idealnie. Auć. Eee... O! <laughs> Ale go chrupnął.
There's too many of these fucking things. I need help with this. I need to know what you know.
Slurp? No, jeszcze dowiemy się czegoś nowego.
Yes, Private, you're guarding a hole in the fucking roof. You've been briefed about what we're up against. We're not secure until these skylights are sealed, so unless you want to pull shit patrol until your mama forgets what you look like, stand your sorry ass right here until you're told to do otherwise. Now move it! Sir!
I should lead them to that military base.
Uhu. Elo. Muszę je wyciągnąć stąd. Jeszcze ci we mnie strzelają. Dobra, biegniemy, no. Nie mamy wyjścia, one mają mnie gonić tam. Cały czas są za mną, nie podoba mi się to. Huhuhu. Dzień dobry. Dobra, no to panowie. Dobra. Muszę cię wszamać.
I don't know what you are, but I know I'm gonna kill you.
E, dobra, to będziemy pewnie z bazuczki sobie strzelać. E, tylko to będzie ciężkie. O, nie tak chciałem. Chciałem pociskać nimi po prostu. Uuu. Dobra, łapmy to. Dostał z tego. Uuu, ale mi dojechał. E, chodź tutaj, muszę cię spożyć, bo tak wypadałoby. O, super, użyjemy teraz czołgu. I... O, czołgu nie jestem w stanie podnieść. To nie szkodzi, rzucimy sobie skrzynką. No i pierwszy leży. A, jeszcze go trzeba skonsumować. No to... Nom, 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 zjedzony. O, co, coś, coś się od Janie Pawla. O, super, mamy pazurki.
Super. No dobra, to... U, teraz, panie, to co się będzie tu działo? No, uff. O shit, a ja dopiero zacząłem zaczynać niby. Ale skoro już tu jestem, to mogę napierdzielać. Uuu. U, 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 panie, to trochę boli. Dobra, zjedzmy sobie go. Dobrze. E, zobaczmy. O, wycofajmy się. I troszkę jeszcze pazurki, pazurki, pazurki. O, odsuńmy się i hops. O, nie pykło. Mm, dobra, weźmy sobie, przegryźmy te... <laughs> I jeszcze te flaki latające. Okej, taki jesteś kozak? Bo was dwóch tu przyleciało? No dawaj, dawaj, dawaj. O, cholera. Dobra, wycofujemy się, Zenon. Przy okazji po drodze sobie zgarniemy kolegę. Nom, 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 nom. Ile ty jeszcze masz życia? No dużo. U, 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 u. Dobra. Puhu, do przodu, do przodu i zjadamy go. Bo już tam sporo hapsów tam ci zabrał. O, super.
Come and I keep killing.
No nie, jeszcze więcej? No nie podoba mi się to. Nie na to się umawialiśmy i trzeba chyba zacząć... Yy, o, o Jezuniu. Dobra, dobra, powoli, powoli, bo zaczynamy odpierdzielać manianę. Eee, eee, <laughs> za dużo ich. Nie tak miało to wyglądać. Dobra. Gdzie one są? To shop i cioch, cioch, cioch. I unik, unik. Odskoczonko. E, pff, dobra, jeszcze tak pięćdziesiąt razy i może coś zabijemy. Dobra. O Jezu. Panie. Się na mnie spojrzał. I... Uhuhu. Dawaj go. O, tu, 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 tu. Dobra, troszkę go jeszcze tak załatwimy i... O Jezu. Kto to skoczył? Jeszcze więcej? Jesus Christ, was posrało? Zdążyłem jednego uwalić. Dobra. Ym...
Co jeszcze?
I need these things, but I'll finish them.
Dobra, to w takim razie ja mam rozwalić te tanki, tak? Dobra. U, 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 panie, panie, panie. Dobra, i po drodze go w szamko. <laughs> Zostawcie mnie. O Boże, tylko chciałem stąd przejść. Jasnych. Dobra. O, dobra. Zobaczmy, rozejrzyjmy się. Chwileczkę, <laughs> chciałem się tylko rozejrzeć. W nic ponie. O Jezu, o Jezu, o Jezu. Dawaj go do góry. Ojej, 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 ojeju. Niedobrze, kończą mi się przekąski, że to tak nazwę. Dobra, inaczej. Nie tak. Ojej, niedobrze. Muszę złapać kogoś, muszę złapać kogoś, bo zginę. Ojeju, jakich tu dużo. No. O, dobra, dobra, dobra. Chodź tutaj, szamanko. Nie dali mi go zjeść. O Jesus Christ. Dobra. I konsum. Nie przerywać mi, nie przerywać mi, bo ja muszę podjeść. Bardzo dziękuję za nieprzerwanie mi tego. Ale chciałbym wyjść stąd. Dobra, udało się, wyskoczyliśmy. Jezu, ale tu bydlaki są. Naprawdę. O Jezu, no nie jest y, łatwo z nimi walczyć. O, o, o. No nie, wskakuj, bo tutaj trzeba go od razu wszamca-ramcać. Ale ja podejrzewam, że ja miałem pewnie porozwalać to, a nie zajmować się nimi. Więc... Yy... O, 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 o. Yy, Tu, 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 do przodu, do przodu, bo on krwawi, on krwawi, ma zginąć. Dobra, to nie ma najmniejszego sensu. Dobra, to napierdzielamy to. Trochę podekspeliliśmy, dobra. Jeden rozwalony i charging attack, masa ataki, w ogóle wszystko. No dawaj, dawaj, dawaj. Dobrze. I kopa, i szponki. Tak się kończy nieobcinanie pazurków. I jeszcze jeden raz, i jeszcze jeden. Dobra, dawać go i myk. I, i ciach, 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 i ciach, ciach, ciach. I ciach, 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 i rozwalone. Bardzo milutko, mi się z wami pracuje. Tak naprawdę to nie, ale to nie szkodzi.
Dobra, jeszcze trochę. Ciach, ciach, ciach. Dobrze. Uuu, troszkę ich tu za dużo się zrobiło. O, dzień dobry panu. Cholera, nie złapałem go. Dobra. Może uda się to jeszcze rozwalić, zanim do mnie dobiegną. Dawaj. Jest, udało się, obiektyw zrobiony i teraz ucieczka. Wow. Troszkę zepsuliśmy im bazę. Ale tylko troszkę. <laughs> Mission complete. Dobra, skipujemy. No troszkę y, straty mają na sto pięćdziesiąt cztery miliony. No, nie jest źle, nie jest źle. E, wypadałoby chyba stąd w takim razie uciec. Więc y, uciekniemy na moment, zmienimy sobie. No i co? I na tyle w tym odcinku. Do zobaczyska. Siemano, hej!